Jubileuszowa dziesiąta edycja Święta Jabłka jak co roku promowała lokalny produkt, który rozsławia gminę Mstów nie tylko w województwie śląskim, ale i w całym kraju.
Święto Jabłka to jest święto promujące naszych sadowników, bo nie wszyscy wiedzą, że gmina Mstów ma najwięcej hektarów sadów w województwie śląskim, ponad dwieście hektarów. Także promujemy dość mocno właśnie naszych sadowników, ich produkty. No i dzięki temu możemy też się w fajnym klimacie spotkać podczas fajnej imprezy.
Sadownicy mogą liczyć na wsparcie gminy Mstów.
Zdecydowanie tak, staramy się wsłuchiwać w ich potrzeby, rozmawiać, a też i promować, bo na to mamy bezpośredni wpływ i między innymi ta impreza też jest fajną formą promocji.
Tego dnia w Mstowie atrakcji nie brakowało, ale to co najważniejsze działo się na scenie. Na początek ludowy akcent – Mstowianki.
Do ciebie, dziewczę, dziewczę, do ciebie chodził nie będę. Do ciebie, dziewczę, dziewczę, do ciebie chodził nie będę.
Po ludowych klimatach coś gitarowego. Swój koncert dał zespół Bez Uziemienia.
Żeby znowu zacząć ludziom grać. Znowu stare dżinsy, a znowu moim domem świat. Kochamy blues, kochamy blues, a wy? Kochamy blues, kochamy.
Jesteśmy naprawdę zaszczyceni, że mogliśmy tutaj być dzisiaj na tym wspaniałym święcie, Święcie Jabłka. Filmik, filmik promocyjny też kręciliśmy z jabłkami. <laughs> Jabłka bardzo pyszne też na stoisku, także naprawdę rewelacyjna organizacja, rewelacyjna atmosfera, publika chyba najlepsza, <laughs> najlepsza we Mstowie. A my dzisiaj zaprezentowaliśmy utwory własnego autorstwa. Lata siedemdziesiąte, blues, rock, tym się inspirujemy.
Takie inspiracje to my rozumiemy. Kolejnym zespołem, który wystąpił na Święcie Jabłka, był wyjątkowy Gang Marcela.
O Zuzanno, nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, ja z południa gość. O Zuzanno, nie płacz, bo już dość. Idę sobie z banjo na kolanie, ja z południa gość. No i zaklaszczmy dla Zuzi.
Fajnie, no, dużo, dużo osób, jakaś reakcje pozytywne były.
Zaczęło się spokojnie, a potem się rozdmuchało, rozwietrzyło i... i...
O, ta część widowni, która przyszła pod scenę, bardzo ładnie reagowała i jesteśmy zadowoleni.
Była wspólna zabawa i nie wiem jak wy, ale ja czułem w duchu taki, ta, taki wzlot dzisiaj, nie? Że, że, że tak jakoś ładnie.
Tak, to było ładnie nagłośnione.
W Mstowie zawsze wszystko jest świetnie nagłośnione. Tak też było podczas koncertu talentów gminy Mstów. Z Piotrem Wyrazikiem porozmawialiśmy jeszcze przed jego występem.
Gram tutaj właśnie na gitarze, prezentuję tutaj swoje utwory z ramienia Goku.
I w zasadzie bardzo cieszę się, że mogę tutaj występować, bo jest to dla mnie jakaś szansa na wystąpienie na, jak widzicie, no z mojej perspektywy dość dużej scenie.
Piotrek swoją szansę wykorzystał i jak zapowiedział, tak zrobił. Wystąpił na tej dużej scenie i świetnie sobie poradził. Zanim przejdziemy do kolejnych atrakcji, posłuchajmy sprawcy tego pozytywnego zamieszania w Mstowie, dyrektora GOK-u Krzysztofa Dryndy, który przygotował bardzo urozmaiconą ofertę dla miejscowej publiczności.
Taki jest właśnie plan, żeby zaspokoić w większości gusta mieszkańców, czyli trafić właśnie w to, co, to, co kto lubi słuchać. Dany typ muzyki, do tego gastronomia wszelkiego rodzaju, od potraw jabłkowych po pyszne burgery. Każdy znajduje coś dla siebie i myślę, że wychodzi zadowolony.
Wójt Gęsiarz był wdzięczny mieszkańcom za to, że mimo nie najlepszej pogody tak wielu z nich uczestniczyło w wydarzeniu. Komu jeszcze należą się podziękowania?
Ja myślę, że dla Krzysia Dryndy, dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Mstowie i wszystkich jego pracowników oraz osób, które pomogły w organizacji tej dużej imprezy, bo, bo naprawdę nie jest to wcale łatwa sprawa zrobić taką fajną, masową imprezę. No. Także dziękuję.
Oddechem od muzyki na święcie Jabłka był występ legendy polskiego kabaretu pana Jerzego Kryszaka, który jak zwykle był w świetnej formie.
Nie wiem, dlaczego się odwróciła. Tak jakby słyszała znajome słowo. Odwraca się, a ja miałem wtedy takie kudły dotąd. To był okres polskiego zoo. Miałem dotąd takie kudły, zresztą ilość była ta sama, tylko długość była inna. Ta sama długość, bo ja, ilość, bo ja kontroluję to. Jak teraz widzę, że mi na przykład wypadnie włos z cebulką, jak jest dobra cebulka, zobaczę, to do słoika, jak mam dziesięć piętnaście cebulek, jadę do Turcji i mi przyczepiają. No i jest tak, tu wąsy takie, tu włos taki, ona się odwraca, patrzy na mnie i mówi tak, o Jezus. A ja mówię, tak, siostro. <laughs>
Wydarzenie urozmaicił konkurs kulinarny w jedzeniu przepysznych mniam-mniam burgerów na czas. Po jego rozstrzygnięciu swój koncert dała gwiazda muzyki disco polo Kama Sutra.
Na rękach nóż mnie nosisz, czy tego chcesz, czy nie? Śpij ze mną każdej nocy, rozmawiaj ze mną w dzień. Chcę czuć się o północy i kiedy budzę się. Pocałuj na dzień dobry, pocałuj kiedy śpię. Na rękach masz mnie nosisz, czy tego chcesz, czy nie?
Nie wiem, kiedy te wakacje po prostu dobiegły końca, bo mam wrażenie, że dopiero było po trzydzieści stopni, umierałam na scenie i to zaledwie tydzień temu, a dzisiaj po prostu tak umarzłam, że starałam się jak najbardziej ruszać. Mam nadzieję, że jednak udało nam się rozgrzać publikę. Nie patrzę na to, co czuliśmy my, dla nas najważniejsza jest publiczność, to jak został odebrany koncert. Ale bardzo się cieszę, że mogłam być częścią tego wspaniałego wydarzenia.
Dotknij mnie jeszcze raz, tego chcę. O, o, do utraty sił, do utraty tchu.
Głodni twoich ciał, głodni siebie znów jeszcze raz. Dotknij mnie.
Myślę, że każda impreza plenerowa jest wyjątkowa, każda jest zupełnie inna, każda ma zupełnie inną liczbę odbiorców. Ja się cieszę, jeżeli mam zapełnioną y, strefę publiczności i mam z kim współpracować, to jest w sumie dla mnie najważniejsze. Ta publiczność była naprawdę fantastyczna, za co serdecznie dziękuję.
Przeboje polskiej muzyki rozrywkowej zaprezentowała Kasia Nowa z zespołem.
W mieście mym tramwaje po północy krążą. Rozkładem nocnych tras piekielne jakieś moce rządzą. Nie wiedzieć czemu wciąż rozkłady jazdy nam zmieniają, że prawie każdy tramwaj pod twym oknem nocą staje. Byłaś serca bicie, wiosną, zimą życie.
Na zakończenie imprezy wystąpił D J Maciek.
Prosto ze Święta Jabłka, D J Maciek. Była świetna zabawa, bawiliście się świetnie. Zapraszamy Was za rok. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, jak zwykle będzie się działo.